No cześć, cześć kochane moje, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo luźny, taki przytulaśny film. Udało mi się kupić pierwsze kurki. Słuchajcie, co roku jest ta sama ekscytacja. Jak ja kupuję kurki, gotuję coś, czuję ten zapach, to ja wtedy czuję, że zbliża się lato. I wpadłam na pomysł, żebyśmy dzisiaj przygotowały sobie pierwsze danie z kurkami w tym roku i przy okazji pogadały. Będę gotowała makaron, naprawdę najszybszy i najprostszy na świecie, ale przepyszny. Tak naprawdę prostszego makaronu z kurkami chyba nie ma, ale ten przepis u mnie co roku obowiązkowo musi być. Także moje kochane, proszę się tutaj przytulnie rozgościć, wziąć sobie coś do picia i poodpowiadamy sobie na kilka pytań. Wrzuciłam już makaron i tutaj najlepiej by mi pasował tagliatelle. Dobrze to powiedziałam? Ale mam jeszcze spaghetti w domu, także wykorzystam to spaghetti. Nastawiam timer i lecimy z pytaniami. Twoje najpiękniejsze wspomnienia z dzieciństwa. O dziewczyny, powiem Wam, że wczoraj wieczorem zastanawiałam się nad tym pytaniem i doszłam jeszcze raz do wniosku, że miałam naprawdę wyjątkowo piękne, magiczne dzieciństwo. To słuchajcie, były jeszcze te czasy, gdzie z dzieciakami bawiliśmy się na podwórku od rana do wieczora. Oczywiście w okresie wakacji, no jak była szkoła, to to wyglądało troszeczkę inaczej. Pamiętam, że zrywaliśmy trawę, robiliśmy szczypiorek, zioła i to był sklep. Na masło i oliwę wrzucam teraz cebulkę i czosnek. Mam, słuchajcie, mnóstwo fantastycznych wspomnień. Pamiętam, jak moja najlepsza przyjaciółka do tej pory, mam teraz trzy najlepsze przyjaciółki o imieniu Daria, pozdrawiam serdecznie, przyjeżdżała do swojej babci, która mieszkała obok nas w bloku. I ja, słuchajcie, do tej pory pamiętam te emocje, które mi towarzyszyły, jak Daria przyjeżdżała. Ja byłam tak przeszczęśliwa, my się tak kochałyśmy, nadal się kochamy. Pomysłów na zabawy nigdy nam, słuchajcie, nie brakowało. Pamiętam, jak robiliśmy iglo. Pamiętam te zimy kiedyś, gdzie śniegu było po kolana. Pamiętam, jak wszystkie sąsiadki trzymały się razem, spotykały się wieczorem i plotkowały. W ogóle nasze mieszkanie było otwarte, także co chwilę wpadały sąsiadki na kawę. Wyjątkowo w pamięci utkwił mi też ten wieczór, gdzie miały spadać gwiazdy. Wszyscy sąsiedzi, dzieci spotkali się wieczorem na podwórku, wszyscy leżeli na leżakach, patrzyli w niebo, dzieci się bawiły. Też świetnie wspominam jakieś tam bajki, seriale z mojego dzieciństwa. W poprzednim vlogu poruszałam ten temat, także mam naprawdę mnóstwo takich kotwic z dzieciństwa, do których bardzo chętnie wracam wspomnieniami. Wrzucam teraz na cebulkę kurki.
Takie najpiękniejsze wspomnienia właśnie mam z tych czasów, kiedy mieszkaliśmy jeszcze w bloku, później przeprowadziliśmy się do domku. Mam w ogóle takie wrażenie, że kiedyś ludzie bardziej trzymali się razem, a teraz każdy sobie. Ja nie mówię, że to jest złe, że inni tak robią, a ja na przykład nie, bo społeczeństwo się zmieniło, czasy się zmieniły. Praktycznie każdy nasz dzień jest zaplanowany od A do Z i nie mam tej przestrzeni, żeby na przykład niespodziewanie przyjąć sąsiadkę na kawę. Czasy się zmieniły, tak teraz po prostu jest, ale tak jak mówię, bardzo często wracam wspomnieniami do dzieciństwa, bo było naprawdę magiczne. Co sądzisz o relacjach, które się rozmyły? Wiecie, nie wszystko musi się kończyć dramatycznie, jakimś konfliktem nie wiadomo jakim. Czasami po prostu ludzie przestają do siebie pasować, bo wiadomo, z biegiem lat zmieniamy się. I może się oczywiście tak zdarzyć, że rozwijamy się w zupełnie innym kierunku, czy to w przyjaźni, czy to w małżeństwie. Też wiecie, stres życia codziennego nie ułatwia. Jak przyjdą dzieci, praca, to też ciężko jest pielęgnować niektóre znajomości i czasami to się po prostu rozmywa. No, jest to smutne, nawet bardzo, ale tak po prostu jest i myślę, że to jest w porządku. Ja też mam za sobą kilka takich znajomości, które po prostu um, jakoś się rozluźniły z biegiem lat. I ja jestem z natury osobą bardzo sentymentalną, także wracam sobie czasami do wspomnień i myślę, kurczę, szkoda, że tak to się potoczyło, ale widocznie tak po prostu musiało być, na którymś etapie ta znajomość musiała się zakończyć i jestem po prostu wdzięczna za wspólnie spędzony czas. Kolejne pytanie, dlaczego poszłaś w stronę uduchowienia? Nie do końca wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że zaczęło się po prostu od takiego zmęczenia. Zaczęłam się nad tym zastanawiać, że my ludzie po prostu funkcjonujemy, a nie żyjemy tak naprawdę. Codziennie robimy mnóstwo rzeczy, tak? Pracujemy, ogarniamy, rozmawiamy z ludźmi, scrollujemy TikToka, gotujemy, planujemy, no ogarniamy mnóstwo rzeczy. Ja zaczęłam się nad tym tak zastanawiać, po co? Zaczęłam się zastanawiać, czy to naprawdę jest wszystko? Czy serio to całe życie to tylko to, co widzimy na powierzchni, rachunki, ekran telefonu, ogarnianie i zaczęłam szukać głębiej. I jak raz się wejdzie w jakiś temat, to wszechświat do Ciebie przyciąga coraz więcej informacji. Przyciąga ludzi, którzy interesują się tą tematyką, książki, podcasty. Zaczęłam szukać głębiej, czuć więcej, próbować żyć tu i teraz, zadawać też samej sobie pytania, których wcześniej się bałam i unikałam. Wiecie, dla mnie uduchowienie to nie jest jakieś wielkie słowo, to jest po prostu uważność i wrażliwość, umiejętność zapytania siebie, co ja właśnie czuję w tym momencie i pracowania z własnymi emocjami. Te kurki najlepiej podsmażyć tak z trzy minuty, dobrze doprawić solą, pieprzem. I wrzucamy teraz pietruszkę.
Zapach kurek na masełku z cebulką to jest, słuchajcie, obłęd. Jak zaczęła się Twoja przygoda z manifestacją? Wiecie co, ja nie wiem, czy ja na to pytanie już kiedyś nie odpowiadałam. Coś mi tak świta w głowie. To jest w ogóle ostatnie pytanie teraz przy gotowaniu, bo zaraz to będzie gotowe. To jest naprawdę bardzo szybkie danie. Wiecie co? Ym, zaczęło to się w ogóle od zawodu miłosnego, z tego co pamiętam. Cierpiałam, cierpiałam po związku nastoletnim i któregoś dnia chyba moja ciocia telefonowała z moją mamą i zaczęła temat potęgi podświadomości. Jak się nie mylę, to moja kuzynka podsunęła cioci tę książkę, coś takiego było. I ja podsłuchiwałam i ten temat mnie zainteresował. I wtedy sięgnęłam po pierwszą książkę o tej tematyce, to była książka Sekret. Przeczytałam ten sekret, zaczęłam myśleć pozytywnie, zaczęłam wizualizować i zauważyłam, że to działa. I od tej pory, już naprawdę kupa lat to jest, interesuję się manifestacją i ta książka Sekret to jest takie minimum, taka podstawa. Można sięgnąć na początek, żeby zapoznać się z tematem, nawet polecam, ale to są tylko podstawy. Temat manifestacji jest dużo, dużo głębszy. Dobra, kochani, wlewam śmietanę, bo mi się zaraz tutaj papa zrobi. <laughs> Ciężko jest się skupić, żeby gotować i ym, odpowiadać na pytania. Doprawiamy pieprzem. Wrzucamy do tego makaron i tak podgrzewamy to jeszcze, nie wiem, z minutkę, żeby ten sos troszeczkę nam zgęstniał. Pachnie, moi drodzy, idealnie. Żałować sobie nie będziemy. Słuchajcie, makaron bez parmezanu u mnie nie istnieje, także musimy jeszcze dodać sobie parmezanu troszeczkę. Ale już bez parmezanu, to on smakuje idealnie. O, proszę bardzo. Jeszcze jeden i proszę. Proszę, proszę, proszę. Ile to trwało? Z pięć minut? Danie jak z restauracji w pięć minut. Próba na wizji, moi drodzy. Mhm. Kochani, to jest idealny letni comfort food. Wyborne to było, dziewczyny. Ale przechodzimy do pytań. Jak się nie mylę, skończyliśmy na temacie manifestacji. To pociągniemy sobie to jeszcze przez chwilkę, bo są jeszcze dwa pytania, jak się nie mylę. Ok, tutaj jest pytanie, jak manifestujesz? Różnie, dziewczyny, ale taką stałą formą manifestacji, którą naprawdę robię codziennie, jest wizualizacja. Ten moment przed snem jest najlepszy na wizualizację. Musimy się zrelaksować i wyobrazić sobie nasze marzenie, poczuć je tak, jakby ono się już spełniło. Uczucia w manifestacji są kluczowe, także wyobrażamy sobie, jak byśmy dokładnie się czuli, Gdybyśmy już mieli to, czego pragniemy. Jakie emocje by nam towarzyszyły, jak byśmy wyglądali, jakie ubrania mielibyśmy na sobie, może kto nam towarzyszy. Im więcej detali, tym lepiej i po prostu z tym pięknym uczuciem zasypiamy. Kolejną metodą jest mapa marzeń, którą robię co roku w styczniu. Na tą mapę marzeń należy spoglądać codziennie. W ogóle pod koniec roku możemy sobie zrobić podsumowanie, co się spełniło. Oprócz tego stosuję też metodę o nazwie trzy sześć dziewięć, która jest inspirowana poglądami, które miał Nikola Tesla. Ja już Wam w ogóle o tej metodzie wspominałam. Ona polega na tym, że definiujemy nasze marzenie i zapisujemy je trzy razy rano, sześć razy po południu i dziewięć razy wieczorem. Ja w ogóle ostatnio kupiłam sobie taki specjalny notatnik właśnie do tej metody, bo zauważyłam, że moja systematyczność nieco spadła, a jak ja mam właśnie notatnik z wypisanymi wcześniej numerkami trzy, sześć, dziewięć, to ja się, słuchajcie, czuję jakoś bardziej zobowiązana do wykonania tego zadania i jakoś mi to łatwiej przychodzi. I oprócz tego posiadam również karty do manifestacji. To są w ogóle karty The Secret. I kochani, codziennie tutaj sobie wyciągamy y, kartę. One w ogóle są przepięknie wykonane i codziennie wyciągacie sobie kartę z manifestacją na dany dzień. Na przykład na tej karcie napisana jest taka wskazówka. Bycie miłym zmienia wszystko. Ja to teraz tłumaczę z niemieckiego. Chciałbyś, żeby twoje życie już dzisiaj zmieniło się na lepsze? To bądź miły i przyjazny dla innych ludzi jak nigdy wcześniej. Dla każdego człowieka, którego spotkasz. Uważam, że te karty są świetne, naprawdę bardzo urocze. Tutaj mamy takie mini manifestacje, zadania na każdy dzień. Jestem aktualnie w ciąży. Jak oswoić swój strach przed porodem i szpitalem? Wiesz co, strach ma to do siebie, że się kurczy, kiedy się go wypowiada na głos i akceptuje po prostu. Także w pierwszej kolejności radziłabym Tobie pozwolić sobie na strach i dzielić się swoimi uczuciami z bliskimi. Polecam również poszukać różnych podcastów. Oczywiście, jak to ja, polecam wizualizację, afirmacje. Możesz sobie codziennie afirmować Um, na przykład takie zdanie: moje ciało wie, co robi. I przy tym wizualizować, że już jesteś po porodzie, trzymasz szczęśliwe dzieciątko w ramionach i myślisz sobie, ten poród był okej. Czuję się dobrze. A taka anegdota w ogóle do tego pytania. Wiecie co, ja zanim zaszłam w ciążę, zawsze panicznie bałam się porodu. W ogóle sobie nie potrafiłam tego wyobrazić. Czy to porodu naturalnego, czy cesarki. A słuchajcie, w ciąży hormony sprawiły, że ja się w ogóle nie bałam. Kompletnie. Ja byłam tak zrelaksowana przez całą ciążę. I to w ogóle chyba nawet nie jest rzadkie zjawisko, bo ja słyszałam już od kilku koleżanek, że one były niesamowicie zrelaksowane podczas ciąży. Pamiętam nawet, że ja nawet dzień przed porodem, ja akurat miałam cesarkę. Byłam już w szpitalu, miałam to szczęście, że miałam y, prywatny pokój z moim mężem wspólnie i ja byłam tak zrelaksowana, po prostu luzik dziewczyny, zero stresu. Jadłam McDonald's, oglądaliśmy serial, totalny relaks dziewczyny i w dzień cesarki rano to samo, zero stresu. Czy masz momenty, że myślisz o drugim dziecku? Czy nie boisz się, że Jamie kiedyś zostanie sam? To pytanie pojawia się często, powiem Wam.
I w sumie rozumiem dlaczego, ale moje spojrzenie tutaj jest troszeczkę inne. Nie myślę absolutnie o drugim dziecku ze strachu, że mój synek zostanie sam, bo rodzeństwo wcale nie gwarantuje poczucia spełnienia, miłości, bliskości. Można czuć się samotnym, mając czwórkę rodzeństwa, a można czuć się spełnionym, kochanym, będąc jedynakiem. Nikt nam nie daje tej pewności, jakie rodzeństwo będzie miało relacje, czy się pokochają, czy się w ogóle polubią, czy będą sobie bliscy. Jest różnie. Relacje, które nas naprawdę karmią, nie są zawsze biologiczne, to mogą być przyjaźnie. Ważne jest to emocjonalne bezpieczeństwo, które dostajemy w dzieciństwie od dorosłych. Więc ja absolutnie nie czuję, że krzywdzę dziecko, jeżeli zostałoby jedynakiem. Tworzę z nim piękną relację opartą na czułości, która może będzie dla niego tym zasobem już w dorosłym życiu. A jeśli poczuję kiedyś, że w naszym domu jest jednak przestrzeń na kolejną duszyczkę, to tak będzie, ale właśnie z miłości, a nie z jakiejś presji. Który etap macierzyństwa był dla Ciebie najtrudniejszy? W sumie takich etapów było kilka. Na pewno był to czas um, od razu po porodzie, bo wiadomo, to jest kompletnie nowa sytuacja. Nagle masz dzieciątko w ramionach i nie wiesz, co robić. To znaczy teoretycznie wiesz dużo, tak? Bo przeczytałaś na pewno kilka książek, informowałaś się o wszystkim w internecie, ale no praktyka jest zupełnie inna. Także na początku to było spore wyzwanie, chociaż przyznam Wam, że w porównaniu na przykład do okresu, jak Jamie miał dwa latka, to to był pikuś. I właśnie chyba ten okres buntu dwulatka wspominam jako największe wyzwanie w macierzyństwie. Za dwulatkiem cały czas trzeba wszędzie latać. W tym wieku jeszcze nie można w stu procentach dziecku pewnych rzeczy wytłumaczyć. Dziecko potrafi się buntować, sprzeciwiać, robić sceny, no i to trzeba po prostu przetrwać, tak? Aha, jeszcze mi się przypomniał jeden etap, jak Jamie zaczął chodzić. To też był taki przeskok, gdzie pomyślałam sobie, okej, jak my to teraz ogarniemy, bo wiecie, niemowlę sobie leży, tak? I jak na przykład ja coś musiałam zrobić pilnego przy komputerze albo gotowałam obiad, to on sobie tutaj koło mnie leżał, bawił się na swojej macie, a ja mogłam przez kilka minut coś ogarnąć. Natomiast takie chodzące dziecko jest wszędzie i naprawdę cały czas trzeba za nim latać, żeby sobie nie zrobił krzywdy. Zresztą co ja tutaj będę gadać, mam tutaj mnóstwo mamusiek u siebie na profilu, także dobrze wiecie, o czym mówię. Jedna top rzecz, kosmetyk lub nawyk, które zmieniły Twoją cerę na lepsze. Jeżeli chodzi o nawyk, to na pewno masaż twarzy. Ja o tym trąbię już od dawna. Dziewczyny, masujcie twarz, nieważne czym. Ja mam kamień gua sha, yy, czasami dłoń mi masuje, mam te swoje wałki z kolcami, mam jakieś urządzenia z mikroprądami. Jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy, to po prostu masujcie swoimi dłońmi. Olejek na twarz i masujemy w górę, to jest bardzo ważne. Wrzucę w ogóle w opis Instagram babeczki, która pokazuje, jak dokładnie masować, jeżeli nie wiecie. Masaż twarzy ujędrnia, poprawia owal, opóźnia starzenie, usuwa opuchliznę, także naprawdę zalet jest mnóstwo, bardzo Wam polecam. A jeżeli chodzi o jeden top kosmetyk, to tutaj powiedziałabym, że są to maski w płachcie. Maski w płachcie naprawdę dodają automatycznie świeżości i blasku nawet zmęczonej skórze.
Zawsze jak mam jakieś wyjście, a wyglądam nie najlepiej, bo mam zmęczoną skórę, to maseczka mnie ratuje. Ja w ogóle uwielbiam maseczki z dodatkiem witaminy C, bo one tak naprawdę odświeżają tą skórę i dodają jej blasku. Chodzisz na solarium, czy używasz samoopalacza? Na solarium nie chodzę już od wielu, wielu dobrych lat. Kiedyś chodziłam regularnie, bo była taka głupia moda, ale osobiście uwielbiam, jak skóra jest opalona, także używam regularnie samoopalaczy, ale muszę przyznać, że jest to dosyć upierdliwe. Bardzo nie lubię tego robić, nie lubię, jak on schodzi. Do tej pory, mimo że mam wprawę, często mi się robią plamy tutaj przy kostkach na przykład i też u mnie samoopalacz nie trzyma się jakoś super długo, także no jest to upierdliwe, no ale co zrobić? Nie ma lekko. Gdzie najczęściej kupujesz ubrania? Wiecie co, dłuższego czasu robię zakupy tylko na stronie Next. Jakoś tak mi się tam spodobały te ubrania, że już nie wiem, nigdzie indziej nie kupuję. Czasami jeszcze Zalando. W każdym razie stawiam teraz bardzo na dobrej jakości materiały. W Zarze na przykład w ogóle już nie robię zakupów, bo tam praktycznie wszystkie ubrania są z poliestru. A ja teraz staram się kupować tylko ubrania z jedwabiu, z wełny, z wiskozy, z bawełny. Chciałam zapytać o pajączki na nogach. Kiedyś robiłaś skleroterapię, czy nie wracają? Oj, wracają. Wróciły po ciąży. Całe nogi mam znowu w pajączkach, także będę musiała iść na zabieg. Ale wiadomo też, że ciąża sprzyja powstawaniu pajączków, także nie wiem, jakby to wyglądało, gdybym nie zaszła w ciążę. Czy tęsknisz za poprzednią pracą, kontaktem z klientkami? Czy praca z domu jest dla Ciebie wybawieniem? Przyznam szczerze, że w ogóle nie tęsknię. Ja jednak jestem taką osobą, która bardzo lubi pracować na własnych zasadach, lubię swój spokój, nie lubię, jak ktoś nade mną stoi. Praca z domu, co prawda, ma też swoje minusy, ale mimo wszystko za starą pracą nie tęsknię i jestem szczęśliwa, że jest tak, jak jest. Tutaj jest pytanie, czy czytałaś kiedyś Harry'ego Pottera lub czy zamierzasz? Słuchaj, moja kochana, oczywiście, że czytałam i to wszystkie tomy. Byłam ogromną, ale to ogromną fanką Harry'ego Pottera. Teraz to troszeczkę się rozmyło, wiadomo, ale tak sobie postanowiłam, że jak kiedyś będę miała więcej czasu, to przeczytam od nowa wszystkie tomy. Dobra dziewczyny, to wszystko na dziś. Muszę przyznać, że bardzo sympatycznie mi się dzisiaj tutaj gadało. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu, czy macie ochotę na więcej takich pogadanek przy gotowaniu. I w ogóle, kobietki, chciałam dać Wam znać, że odkryłam Instagram. No, słuchajcie, jak wiecie, ja do tej pory tam się za bardzo nie udzielałam, nie czułam tego, a teraz tak się wkręciłam. Będę tam wrzucała takie mini vlogi z życia, które nie będą się pojawiały na YouTubie. Także jeżeli macie ochotę pośledzić mnie jeszcze troszeczkę poza YouTube'em, to serdecznie Was zapraszam. Linka Wam wrzucę w opis, a tymczasem, kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do następnego. Pa, pa!